Witam Państwa, szczęść Boże. Nazywam się Andrzej Derdziuk, jestem bratem mniejszym kapucynem, jednocześnie pracownikiem naukowym KUL-u i mam zaszczyt prowadzić ten program, Który Jesteś. Chciałbym dzisiaj razem z Państwem zatrzymać się nad postacią sługi Bożego Jacka Krawczyka i dlatego gościmy dzisiaj panią doktor Ewę Banaszak, która jest pielęgniarką na oddziale onkologicznym w Lublinie, a jednocześnie jest autorką książki o ewangelicznym wymiarze cierpienia, sposobie przeżywania cierpienia przez Jacka. Witam panią serdecznie.
Witam ojca, witam telewidzów. Bardzo mi miło gościć w programie.
Pani Ewo, <clears throat> kiedy zatrzymujemy się nad postacią Jacka Krawczyka, człowieka, który żył tu w Lublinie, był studentem KUL-u, a jednocześnie dziś jest kandydatem na ołtarze. Kim był? Może pani nam powiedzieć?
W takim pierwszym odbiorze Jacka Krawczyka, kiedy zapoznałam się z jego postacią poprzez książkę, poprzez świadectwo rodziców, osób, które go znały, to przede wszystkim młodzieniec pełen entuzjazmu, pasji, bardzo wrażliwy, otwarty na drugiego człowieka, szukający też dróg wyboru swojej drogi powołania, studiujący, mający wiele zainteresowań, takiej wrażliwości też estetycznej, muzycznej, ale też przede wszystkim człowiek wiary, człowiek zaufania Panu Bogu, dający się prowadzić Panu Bogu, nieustannie poszukujący drogi, ponieważ on to był młody człowiek, zmarł w wieku 24 lat, więc cały czas to dojrzewanie do wyboru, do powołania, do wyboru drogi życiowej. I on cały czas właśnie ukierunkowywał się na Boga i w tym wyborze również służył drugiemu człowiekowi. Jego wrażliwość przekładała się już właściwie od nastoletniego wieku na posługę drugiemu człowiekowi. Jako szesnastolatek w rzeszowskim liceum Poza lekcjami, w czasie wolnym uczęszczał do domu opieki społecznej, do osób starszych, opuszczonych i tam poświęcał im swoje życie, organizował im czas wolny. Były to czasy komunistyczne, więc nie było tam jako tako życia religijnego w programie tego domu. A on wprowadzał właśnie nabożeństwa, zakupował różańce, książki, organizował im czas wolny i przede wszystkim wnosił tam entuzjazm, radość życia i zainteresowanie drugim człowiekiem.
Jednocześnie ten Jacek, który potrafił opiekować się rencistami w domu rencistów w Rzeszowie, był kimś, kto miał własne zainteresowania. Przecież był zapalonym ornitologiem.
Tak, właściwie w szkole podstawowej interesował się ptakami, życiem takim przyrodniczym i chciał zostać ornitologiem. Również nawiązał współpracę z Uniwersytetem Krakowskim właśnie w tej dziedzinie. I też taki epizod z jego życia, że opiekował się bocianem przez zimę, który nie mógł wylecieć do ciepłych krajów i jego właśnie pasja. Później fotografia, później ikebany, muzyczne zainteresowania. Człowiek wielu pasji, ale w tym wszystkim właśnie jego taką główną pasją był drugi człowiek. Drugi człowiek, który zawsze go motywował do działania, do pomocy, do opiekowania się.
Kiedy był w liceum, w jednym z wypracowań napisał takie słowa, że chce być misjonarzem, a w liście do rodziców pisanym kiedyś z Gdyni do swoich rodziców mieszkających w Palikówce napisał: chcę być człowiekiem na maksimum. Co to znaczyło dla niego być człowiekiem na maksimum?
Być człowiekiem na maksimum to przede wszystkim dawać, jak to Jacek określił, z siebie wszystko, co jest możliwe. Dawać, dzielić się tymi darami, którymi został obdarowany, a jednocześnie czynił to w sposób bardzo taki prosty, zwykły. Nie szukał jakichś nadzwyczajnych rzeczy, że jak skończy studia, jak osiągnie jakieś wykształcenie, jakieś kursy i tak dalej, ale on jak gdyby w naturze miał tą służbę drugiemu człowiekowi, tą otwartość na drugiego człowieka i właściwie życie podsuwało mu scenariusze do realizowania tej miłości do drugiego człowieka. Bo kiedy przybył tutaj do Lublina na KUL, to oczywiście w pierwszej kolejności egzaminy i organizowanie tego życia studenckiego, ale już w pierwszych miesiącach studiów podjął wolontariat w szpitalu dziecięcym, gdzie systematycznie uczęszczał do szpitala i tam Poświęcał swój czas, opiekując się dziećmi, które na oddziale ortopedycznym, wtedy też nie było odwiedzin rodziców w szpitalu, więc on właściwie był taką osobą, która wypełniała tym dzieciom czas wolny.
Mama Jacka opowiadała mi kiedyś, że Jacek, odwiedzając tych chłopców, rozdawał słodycze, które posiadał, różne rzeczy i kiedy już rozdał wszystko, zobaczył, że dwóch chłopców jeszcze nie zostało obdarowanych. I wtedy on miał taki szalik zrobiony przez mamę, przeciął go na pół i podał tym chłopcom, żeby nie zostali nieobdarowani. Ale jednocześnie ten młody chłopak, który miał ambicje pomagania innym, sam spotkał się z cierpieniem. Co się wydarzyło w jego życiu?
Jacek, będąc na trzecim roku studiów, no, troszeczkę czuł się gorzej i rozpoczął się proces diagnostyczny, z czego to wynika. Wiadomo, student zawsze może znaleźć usprawiedliwienie dla gorszego samopoczucia, sesja, nieprzespane noce, jeszcze dodatkowo ta aktywność charytatywna Jacka. Niemniej jednak jego stan zdrowia już tak pogarszał się i no, trzeba było podjąć specjalistyczną diagnostykę. I dowiaduje się Jacek w czasie wakacyjnym, że rozpoznano u niego chorobę nowotworową płuc. I tutaj rozpoczyna się proces, kiedy Jacek służył cierpiącym, wtedy on przyjmuje cierpienie w swoim życiu, staje się świadkiem przyjęcia cierpienia na płaszczyźnie swojego życia.
To było też w takim dramatycznym momencie jego życia, ponieważ on się zakochał tu na studiach, w koleżance ze studiów i zawarli już związek cywilny, bo wtedy nie było małżeństw konkordatowych. I kiedy on pojechał właśnie do domu, okazało się, że to boczne zdjęcie klatki piersiowej pokazało już obecność raka płuc. I wtedy on napisał list do swojej narzeczonej. Przypomni pani, co wtedy napisał?
Jacek wtedy, zdając sobie sprawę z ryzyka, jakie przynosi diagnoza nowotworowa, że jego życie jest tak naprawdę różnie może się potoczyć, może być, rokowania mogą być bardzo dobre, ale równocześnie bardzo złe. Więc on pozostawił swojej przyszłej małżonce, już wtedy narzeczonej, wolność, że jeżeli ona uważa, że nie jest w stanie dźwignąć tej sytuacji, tej choroby, tego cierpienia, to on po prostu daje jej wolność, daje jej możliwość podjęcia decyzji na nowo, czy Czy ona zdecyduje się dalej kroczyć wspólnie drogą małżeństwa, czy jednak jest to zbyt wielki ciężar i w wolności by pozwolił, że tak powiem, zakończyć tą relację.
W tym liście napisał jednak, że powiedział jej o tym, że daje jej wolność, ale też stwierdził, że jeżeli boi się śmierci, to tylko dlatego, że mogę utracić ciebie, ukochana. Jednocześnie ten młody człowiek, będąc w szpitalu, dawał świadectwo wspaniałe takiego godzenia się z cierpieniem. Jedna z lekarek powiedziała wtedy, że ja w życiu nie spotkałam prawdziwego chrześcijanina. Jeśli Jacek jest kimś, kto takim przykładem jest, to mogę powiedzieć, że takich chrześcijan wtedy spotkałam. Na czym polegała ta jego forma przeżywania cierpienia?
Przede wszystkim Jacek od początku diagnozy nowotworowej, od początku zderzenia się z tą sytuacją nową, wiadomo, jest to młody człowiek, małżeństwo, studia, pełen życia, planów na przyszłość i on całkowicie zaufał Panu Bogu, całkowicie zawierzył się Panu Bogu. Uważał, że cierpienie jest kapitałem na drodze do wieczności i jakkolwiek potoczą się jego losy, on wie, że to jest dla jego dobra, dla jego uświęcenia. I co mnie przede wszystkim zafascynowało w postawie Jacka wobec własnego cierpienia, że on nie ogniskuje się na samym cierpieniu, on ogniskuje się na tym, jak przetransponować to cierpienie, żeby być dobrym człowiekiem, dobrym świadkiem, dobrym mężem już wtedy, bo końcem sierpnia zawierają związek małżeński w kaplicy szpitalnej notabene, tak.
W kaplicy szpitalnej. Ponieważ on nie dojechał na własny ślub w Katowicach.
Tak. Stan zdrowia nie pozwolił mu na to. I Jacek Krawczyk pozostawił taki specyficzny poradnik dla osób właśnie cierpiących, ale też dla tych, którzy się opiekują. Co mnie zaskoczyło, że Jacek w przyjęciu choroby nowotworowej jakby neguje tą konieczność stawiania pytania, dlaczego mnie to spotkało. Oczywiście stawiamy sobie to pytanie, Jacek Krawczyk też sobie stawiał to pytanie, ale on mówił, że zbyt długie zatrzymywanie się na tym etapie powoduje, że człowiek się wycofuje, że człowiek się nie rozwija w chorobie, że nie ma możliwości rozwoju.
Dziękuję bardzo. Jacek to także człowiek, który powiedział, że cierpienie traktował jako wielką łaskę, do której Bóg przygotował go całe życie. Dziękuję Państwu za uwagę. Ufam, że będziemy dalej rozważali te tematy ewangelicznego przeżywania naszego życia.
Dziękuję bardzo.